Żołnierze wyklęci byli żołnierzami polskiego powojennego podziemia antykomunistycznego i niepodległościowego. Ich mobilizacja i walka była pierwszym odruchem samoobrony społeczeństwa polskiego przeciwko narzuconym siłom władzom komunistycznym i sowieckiej agresji, ale też przykładem najliczniejszej antykomunistycznej konspiracji zbrojnej w skali europejskiej. Ich działalność przyczyniła się do opóźnienia kolejnych etapów utrwalania systemu komunistycznego i dzięki temu do dziś pozostali dla wielu środowisk wzorem postawy obywatelskiej. W środę pierwszego marca w Ostrowi Mazowieckiej zostały zorganizowane obchody Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych, których głównym celem było przypomnienie, jak istotną rolę odegrał ten ruch w historii narodu polskiego. W uroczystości udział wzięły władze samorządowe powiatu ostrowskiego, miasta i gminy Ostrów Mazowiecka, przedstawiciele służb, poczty sztandarowe, dyrektorzy placówek oświatowych, uczniowie i mieszkańcy. Pierwszym punktem wydarzenia było złożenie kwiatów i zniczy przez delegację władz samorządowych, uczniów i dyrekcję szkoły pod pomnikiem rotmistrza Witolda Pileckiego na placu przy Zespole Szkół numer jeden w Ostrowi Mazowieckiej. Następnie delegacje oraz poczty sztandarowe udały się pod pomnik żołnierzy wyklętych ziemi ostrowskiej na róg ulicy Dubois i trzeciego Maja, gdzie odbyła się oficjalna część uroczystości rozpoczęta hymnem państwowym.
Kombatanci, oficerowie i przedstawiciele wojska,
Zastępca burmistrza miasta Ostrów Mazowiecka Daniel Choinka, zabierając głos, powitał wszystkich zebranych i w swoim wystąpieniu podkreślił, że Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych to święto tych, którzy po tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku nie zgodzili się, by podporządkować Polskę Związkowi Sowieckiemu i narzucić jej obywatelom ustrój komunistyczny.
przyrodni rodziny, krewni, najbliżsi tych Nie możemy
Powiedział również, że pamięć o tych wydarzeniach w związku z atakami Rosji na Ukrainę nabiera szczególnego znaczenia.
Żołnierze wyklęci, tak jak teraz ludność Ukrainy, oddawali życie za wartości niepodległościowe. Byli oni niezłomnymi bohaterami naszej ojczyzny, walczącymi o niepodległą i suwerenną Polskę. To wielki dzień, bo dziś wyraźnie widać, że żołnierze wyklęci żyją. Żyją dotąd, dopóki istnieje pamięć o nich. Żyją dotąd, dopóki pamięta o nich Polska.
Wiceburmistrz wspomniał Witolda Pileckiego, rotmistrza kawalerii Wojska Polskiego, żołnierza Armii Krajowej, więźnia i organizatora ruchu oporu w Auschwitz, ponieważ dzięki jego zapiskom możemy odtwarzać wydarzenia z tamtego okresu i zachować je dla przyszłych pokoleń, ponieważ pamięć jest naszym obowiązkiem.
Następnie odczytano apel pamięci, oddano salwę honorową, a po wysłuchaniu pieśni reprezentacyjnej Wojska Polskiego delegacje złożyły kwiaty pod pomnikiem Wyklętych.
Bohaterowie walk o niepodległość Rzeczypospolitej, mieszkańcy ziemi ostrowskiej, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy. Stajemy dziś do uroczystego apelu pamięci z okazji Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych, aby złożyć hołd bohaterom Polski Walczącej i antykomunistycznego podziemia, którzy w obronie niepodległego bytu państwa polskiego przeciwstawili się sowieckiej okupacji i narzuconemu siłą Polsce komunistycznemu reżimowi. Stańcie do apelu!
Chwała bohaterom! Do salwy honorowej! Trzyma! Ładuj! Salwą! Pal! Ładuj! Salwą! Pal! Ładuj! Salwą! Pal!
Baczność! Na prawo! Patrz!
Po zakończonych uroczystościach uczestnicy przemaszerowali ulicą trzeciego Maja do kościoła pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny, w którym odbyła się msza święta w intencji żołnierzy wyklętych, koncelebrowana przez kapelana z kościoła świętego Jozafata biskupa i męczennika w Komorowie, księdza Sławomira Gadowskiego. Kazanie wygłosił ksiądz Marian Grochowski, który zachęcił zebranych do rozważania hasła Bóg, honor, ojczyzna w odniesieniu do własnego życia. Dzisiejsza wojna na Ukrainie świadczy o tym, że historia zatoczyła koło. Stąd też ta sytuacja zobowiązuje nas do kultywowania pamięci o tych, którzy oddali życie za naszą wolność.